Święty, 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 Boże niezmierzony, Oto dzieci twe przedwieczny Kurnie wielbią cię. Święty, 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 W łasce niezgłębiony, Boże wszechmocny. Tobie chwała, cześć. Święty, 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 Ciebie uwielbiają. Herubowie, serafowie, patrząc Twoją twarz, a zwycięzcy swoje, więcej Ci składają, Ty, był i jesteś I na wieki trwasz Święty, święty, święty Choć i w nocy toni Choć nie widzi ludzkie oko Wspaniałości Twej Tylko Tyś jest święty Wszechświat w Twojej dłoni, hojny w miłości mocy, chwale swej. Święty, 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 Boże niezmierzony, cały wszechświat pragnie, uwie, mienia wznieść. Święty, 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 własce niezgłębiony, Boże wszechmocny, tobie chwała cześć.